Hej, jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, ja jestem Karolina, to jest kanał Gryffinka, gdzie zajmujemy się grami planszowymi. Postanowiłam nagrać dla Was odcinek, przygotować dla Was materiał, w którym opowiem Wam, jak poprawnie wymówić nazwy gier planszowych. Zastanawiając się, które konkretne tytuły wziąć na swoją listę, postanowiłam zaglądnąć na Board Game Geeka, ściągnąć stamtąd pierwszych dwadzieścia tytułów i właśnie przez nie przebrniemy. Zdaję sobie sprawę, że część z nich została przetłumaczona na język polski, jednakże chciałabym, żebyście byli świadomi, w jaki sposób czytać oryginalne nazwy gier planszowych. Dorzucę również trzy dodatkowe gry, które nie znajdują się na liście, przynajmniej tej pierwszej dwudziestce, które sprawiają problemy, które wiem, że są trudne i nieraz słyszałam wymówione niepoprawnie. To co, gotowi? Lecimy. Posiłkować się będę listą, ponieważ e, trudno mi było spamiętać dwadzieścia tytułów po kolei, w konkretnej kolejności, dlatego musicie mi wybaczyć, raz na jakiś czas będę po prostu na nią spoglądać. E, na pierwszym miejscu znajduje się gra Gloomhaven. No właśnie, Haven. E, bardzo często spotkałam się z wymową heaven, kiedy heaven to jest niebo. E, to jest to, gdzie idziemy, kiedy umrzemy, kiedy odejdziemy, tak? Wszyscy idziemy do nieba lub do piekła. No ale tak, to jest niebo, takie niebo. Haven to jest, to jest przystań, to jest schronienie, tam gdzie czujemy się bezpiecznie. To jest w ogóle bardzo ciekawy zabieg, jeżeli chodzi o lingwistykę, bo gloom to jest taki ponury, mroczny, natomiast haven generalnie powinno mieć takie nacechowanie pozytywne, więc mamy tutaj takie zderzenie złego z dobrym, no i powstaje całkiem ciekawa nazwa, jeżeli właśnie chodzi o te zabiegi lingwistyczne. Na drugim miejscu znajduje się Pandemic Legacy, znana i lubiana gra w Polsce, ale raczej tutaj problemów nikt nie powinien mieć. Numer trzy. Through the Ages, A New Story of Civilization. Po polsku dużo łatwiej, ponieważ Cywilizacja poprzez wieki wydana przez Rebel. Potężna gra ekonomiczna. Myślę, że każdemu wyjadaczowi euro, no ten tytuł nie jest obcy. Numer cztery. Terraforming Mars. Wiadomka, nic trudnego. Twilight Struggle, numer pięć. Numer sześć. Star Wars Rebellion. Po polsku Star Wars Rebelia. Wczoraj jak szukałam właśnie tytułów, to Krzysiek do mnie, to się czyta tak, prawda? Tak po polsku. A ja, no ale jak chcesz po polsku przeczytać nazwę angielską? Takie, wiecie, no. Co, coś, coś tu nie gra, zdecydowanie coś tu nie gra. Numer siedem. Gaia Project. Gaia Project, po polsku Projekt Gaia. Kolejną grą na liście jest gra od wydawnictwa Phalanx, znana i bardzo ceniona gra.
Scythe. No właśnie, to jest scythe, nie site. Site to jest strona, na przykład, nie wiem, druga strona medalu, no cokolwiek. To jest scythe, kosa. Musimy mieć e, gdzieś tam z tyłu głowy, że w języku polskim, tak jak w języku angielskim, występują pewne dźwięki, które jakby nie zazębiają się ze sobą. U nich nie ma szy, czy, ży, które są bardzo twarde i trudne do wymówienia, natomiast istnieją takie dźwięki jak th lub z. E, możemy to razem poćwiczyć, co wy na to? Wystarczy powiedzieć sasanka, prosty sasanka, po czym spróbować wepchnąć język między zęby i powiedzieć sasanka. I to jest dokładnie ten dźwięk. Oni tak wymawiają. Dlatego może się nieraz wam wydawać, że po prostu mają kluchy w gardle i że ciężko jest wymówić to, co oni w taki sposób, żeby zabrzmiało podobnie, ale to jest właśnie kwestia tych dźwięków. Jeżeli widzicie gdziekolwiek T H, to wiedzcie, że to będzie dźwięk th lub z, dźwięczny lub bezdźwięczny, w zależności od tego, co wcześniej w danym słówku się znajduje. To są typowo rzeczy lingwistyczne, wiem, to jest nudne, ale to jest ważne, jeżeli chodzi właśnie o samą wymowę, więc to nie jest sight, tylko size. Dziewiątka. TwilightImperium. Tak, Imperium. Dlaczego Twilight mówimy po angielsku, a Imperium mówimy po polsku? Coś tu nie gra. Zwoje zaczynają się, wiecie, jakoś tak śmiesznie poruszać. Coś, coś w mojej główce nie zaskakuje. Dlaczego Twilight wymawiamy, wymawiamy po angielsku poprawnie, natomiast Imperium mówimy Imperium? No cóż, następna. Great Western Trail. Bardzo prosta, wszyscy poprawnie wymawiają, przynajmniej mam taką nadzieję. Lecimy dalej. Terra Mystica. Prosta, znana. Też chyba nikt nie będzie miał z nią problemów. War of the Ring. Ring. Nie wymawiamy tego G na końcu. Ring. E, później mamy Brass Birmingham. No właśnie, to nie jest Birmingham albo jakaś inna dziwna wariacja tego słowa. Birmingham. Po prostu. The Castles of Burgundy. Ponownie. Mm, żadne Burgundy, Burgundy, ani w tym stylu, tylko Burgundy. Spirit Island na kolejnym miejscu. Szesnastka. The Seventh Continent. E, Seven Wonders Duel. Concordia. Po polsku Concordia, prawda? Gramy w Concordię. Concordia. Tak ładnie to trzeba, wiecie, zaakcentować. Później mamy Viticulture Essential Edition i ostatnia na naszej liście Arkham Horror. The Card Game. A ja teraz dorzucam trzy gry, które słyszałam milion razy wymówione niepoprawnie. Pierwsza gra znajduje się w tej chwili na Kickstarterze. Bardzo miło było ją wesprzeć. I Niech po prostu, nie wiem, co mnie uchroni od y, wybuchnięcia mojego mózgu, ale to nie jest Etherfields. Jesus! Ja wiem, że to jest ether, ale ether w języku angielskim czytamy ether, więc to tak na dobrą sprawę jest Etherfields. Ja wiem, że łatwiej jest wyszukać nazwy, kiedy, nie wiem, utknęło nam w głowie Etherfields, że to w jakiś tam sposób się będzie pisało, ale to nie jest wymawiane w ten sposób i to nie jest poprawne. Więc pamiętajmy, Etherfields. Kolejną grą, moją ulubioną, jeżeli chodzi o po prostu błędy wymowy, to jest StarRealms. Realms, nie Realms. StarRealms, Hero Realms, Awaken Realms, Imagine Realms. To wszystko to są realms, królestwa. Ja w ogóle nie wiem, skąd się u nas bierze czytanie tego przez i. No jak? Nie wiem, nie wiem. Możecie mi to wytłumaczyć. Dlaczego tak, a nie inaczej? Może spróbuję to zrozumieć. I ostatnim tytułem, który dzisiaj omówimy, jest Descent. Descent. Wiecie, co wczoraj powiedział Krzysiek? No, ja to czytam Decent. Dobrze po polsku? Po polsku. Ale jak po polsku, skoro nazwa jest angielska? Mm, wiecie, ja jestem anglistką, więc mnie pewne rzeczy po prostu kłują w uszy. Ja staram się nie krytykować, nie poprawiać, staram się ugryźć w język. E, jednakże, jeżeli mamy nazwę angielską, to chyba jednak powinniśmy się trzymać jakiegoś konkretnego schematu. Jeżeli są dwie nazwy angielskie, jedną wymawiamy po angielsku, no to drugą też powinniśmy wymawiać po angielsku, jakkolwiek trudniejsza by nie była. Nie zapomnę miny mojej pani od fonetyki, kiedy weszła do sali, kiedy ja powiedziałam, że chciałabym pojechać na koncert Iron Maiden. Iron Maiden, czajcie! Ja się uczyłam wymawiać po brytyjsku i iron to nie jest iron, tylko iron. I ona chyba dostała w ogóle palpitacji serca, kiedy ja to powiedziałam, że słucham Ironów. To jest spolszczenie, które funkcjonuje i my tak po prostu mówimy, chociaż tak na dobrą sprawę to nie jest poprawne. No cóż, słuchajcie, przebrnęliśmy przez listę gier, którą sobie zrobiłam. E, koniecznie dajcie mi znać, czy chcecie kolejny odcinek tego typu. Mogę dla Was poczytać gry na przykład na Playkę, czy no, na konsolę, generalnie. E, możemy wybrać kolejne dwadzieścia tytułów e, gier, z którymi macie problem. Mogę przeczytać kolejne dwadzieścia tytułów z listy Board Game Geek. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, co myślicie. E, no i czy kontynuować ten cykl, bo no wiecie, ja, ja na przykład uważam, że on jest ciekawy, no ale zostawiam to Wam. Jeżeli będziecie chcieli, to takie coś właśnie stworzymy. Czekamy na Wasze łapki w górę, na subskrypcję. Koło subskrybuj jest dzwoneczek. Jak w niego klikniecie, to na pewno dostaniecie powiadomienie, że coś pojawiło się nowego na naszym kanale. No i co? Do następnego materiału. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!